Cześć, cześć. E, oferta ode mnie na weekend. W sumie to już ogłaszałem go, później już go przestałem ogłaszać, bo jakiś czas u nas jeździł. Chyba już jest ze cztery miesiące, ale trochę to już za dużo i trzeba się go pozbyć. Mercedes W dwieście cztery, dwa dwa dieselek, sto siedemdziesiąt koni w automacie. E, jeździ, skręca i hamuje. E, dobrze się prezentuje. Ładne alusy, osiemnaście A M G, przyciemnione tylne szyby. Fajne nawet wyposażenie. Fajnie to jedzie, mało pali. E, ale już trochę stoi. W sumie nawet zapomniałem o nim i, i muszę ponowić to ogłoszenie. A zacznę od tyłu. Elektryczne szyby, wiadomo. Tapicerka z tyłu jest jak nowa. E, czujniki parkowania z tyłu. Bardzo duży bagażnik. Elektrycznie składane lusterka. A M G, felgi osiemnastki. Naprawdę robią robotę. Eee, światła ksenonowe. Czujników parkowania. Są czujniki parkowania z przodu też, jak i z tyłu, ale kamery cofania nie ma. Leciutko przetarty fotel. Miałem to zrobić, ale nie mogę się za to zabrać jakoś. Eee, elektryczne lusterka, elektryczne szyby, cztery elektryczne lusterka. Wielofunkcyjna kierownica. Tempomat dwieście osiemdziesiąt przebiegu. Skrzynia automatyczna chodzi jak zegarek, ładny wysuwany ekranik. Mamy też grzane fotele przednie, klimatyzację automatyczną. No wszystko co, co potrzeba jest. Eee, aha, jest też szyberdach elektrycznie otwierany, ale nie chcę wam tego pokazywać, bo jest mróz. I wydaje mi się, że nie powinno się w mrozie otwierać, ale jest i działa. I pokażę wam go jeszcze szybko pod maską, ale co tam. Niedawno serwis olejowy zrobiony. Tam poduszki pod silnikiem są powymieniane. Turbina widać, jest praktycznie nowa. Tam też nie wiem, czy to będzie, nie będzie widać. Ale no, jest generalnie sprawny w pełni technicznie pod każdym względem. Jeżeli bylibyście zainteresowani takim samochodem, zapraszam do mnie do góry. E, dobra cena będzie, bo, bo chcę go sprzedać. dwadzieścia pięć dziewięćset faktura V A T marża, kupujący zwolniony z opłat. E, telefon kontaktowy sześć dziewięć jeden cztery jeden cztery cztery zero sześć. Zapraszam, mniej zainteresowanych można udostępnić, może ktoś z Waszych znajomych będzie szukał takiego samochodu. Pozdrawiam, cześć.